Darmowa grosa, ja?
Witam. Dzisiaj jest święto Szlachetnej Paczki. Znajdujemy się w miejscowości w Świetlicy Kierzkowo, gmina Choczewo. Proszę się przedstawić i po...
Witam, nazywam się Dorota Bobkowska, jestem liderem Szlachetnej Paczki w rejonie Choczewo, w którym działamy już od siedmiu lat. Co roku mamy po kilkanaście rodzin. Pomogliśmy przez te siedem lat około sto pięćdziesięciu rodzinom w potrzebie. Tu są, tu są wolontariusze, nasi kochani, bez których nie byłoby paczki.
Dobrze, ale jak do Was trafiają ci podopieczni? W jaki sposób ich znajdujecie?
Rodziny bierzemy z mopsu, ze słyszenia, są zgłaszane przez osoby prywatne, potem znajdują się w naszym systemie, mamy utworzony specjalny system. Potem do każdej rodziny przydzielamy dwóch wolontariuszy i wolontariusze odwiedzają tą rodzinę dwukrotnie, wypisują z nimi arkusze, rozmawiają, pytają o potrzeby, tworzą historię rodziny, która znajduje się potem w systemie. I osiemnastego listopada w tym roku było otwarcie bazy i z tej bazy darczyńca wybiera rodzinę, dla której robią takie piękne paczki.
No, tak, ale powiedzmy, skąd te dary się tutaj do Was trafiają? Bo widzę nawet lodówka, jakieś takie, no, kanapa, no to bardzo takie mm, bogate dary.
Kanapa. Tak. To i my nazywamy tych cudownych ludzi darczyńcami.
Skąd, skąd je zdobywacie?
To są firmy, osoby prywatne. Zbiera się kilka, kilkadziesiąt osób i tworzą taką paczkę. Czasem paczka, największą paczkę mieliśmy o wartości szesnastu tysięcy, gdzie był remont pokoju, zakup mebli dla dzieci. Piękna paczka, cudowni, wspaniali ludzie, bez których by ta paczka nie powstała. Dziś rozwieźliśmy już dziewięć paczek.
Do dziewięciu rodzin, tak.
Tu kolejne czekają na rozwiezienie. Jutro zakończymy wieczorem nasz weekend cudów. I to tyle.
No a jak, jaka jest reakcja tych ludzi obdarowanych? <laughs>
Cudowna. Ludzie się cieszą, nie dowierzają. Nikt po prostu sobie nie wyobraża, że ktoś obcy może zrobić komuś taki prezent. Podarować tyle, tyle dobrego, no bo niektórych ludzi nie stać dzisiaj na zakup żywności. A tu mamy pełne kartony żywności, odzieży, chemii, różnych upominków, są zegarki, zabawki.
Są bony, bony, bony.
Co jeszcze jest, Zuzia?
Są bony, żeby są.
Bony.
Karmy dla zwierząt. Także przeróżne rzeczy. Kanapy,
Drewno, węgiel.
drewno, węgiel dla potrzebujących.
No bardzo budujące to wszystko. A ilu wolontariuszy jest zaangażowanych?
Obecnie działa nas sześcioro. Tutaj są wolontariusze. Paulina, Zuzia, Paweł, Kamil, Wiesław. Ja i jedna wolontariuszka pojechała do domu, bo ma malutkie dziecko.
O.
Nasza grupa też działa i jest wspierana przez na przykład firmę Tajunion, która zawsze nam sponsoruje tort, kanapki dla wolontariuszy. Pani Sylwia Garska z Chmaryczówka dziś ugotowała nam pyszny obiad, za który dziękujemy. Koło Gospodyń Wiejskich Kierzkowo przygotowało nam, pokażę, piękne serduszka dla darczyńców, które zawsze darujemy, jakieś prezenciki dla nich przygotowujemy w podziękowaniu.
Pięknie.
Dorota Bianga zrobiła nam piękne aniołki też dla darczyńców. Pani Ania dofinansowała nam troszkę obiad. Pan dyrektor Gminnego Zakładu Komunalki wypożyczył nam duże auto, w którego pakujemy na przykład cztery paczki i byliśmy u czterech rodzin za jednym razem, tak? Po kolei.
Bo są rzeczy, które po prostu do samochodów osobowych nie jesteśmy w stanie zapakować, jak na przykład taką wysoką lodówkę, czy, czy łóżko, czy to, to taki cięższy sprzęt gospodarstwa domowego, czy pralkę.
Tak. Ja jeszcze chciałam za bardzo podziękować pani Basi Ządziuk, która pięknie udekorowała nasze serduszka. Pani Wioli Gabrielskiej, która się zawsze też włącza i nam pomaga i nas wspiera. Pani Justynie Orzechowskiej za pyszne ciasta, które upiekła. No i to wszyscy.
Pani Ani Złotopańscy.
I no,
A ja przyniosę, bo są jeszcze takie super nożyczki.
Ale to w prawej szafce.
jak to kamery
Dobra. Hamryczówka, tak. Maryczówka czy hamryczówka?
Tyle
Bo Szlachetna Paczka to jest też yy, mądra pomoc. Te rzeczy, które darczyńcy przekazują dla rodzin potrzebujących, mają ich wspomagać, żeby oni, te rodziny miały lepszy start, mogły pieniądze, które w ten sposób zaoszczędzą, mogły przeznaczyć sobie na coś innego. Są też paczki prawników czy paczki lekarzy. To są też szlachetne paczki, które, których też korzystają potrzebujący, jeżeli jest taka, jeżeli jest taka potrzeba.
No i cóż możemy dodać? No, sami jeździmy, sami to dźwigamy, sami dostarczamy. Oczywiście są, jest śmiech, jest, są łzy, wzruszenia oczywiście.
Niedowierzanie.
No niedowierzania. Nie, pierwsze wizyty nie, bo pierwsza wizyta to jest zgoda rodziny, czy, wyraża, czy wyrażają chęć na pomoc. To z reguły, jeżeli są to rodziny, które biorą udział pierwszy raz w Szlachetnej Paczce, z obojętnością nieraz podchodzą, że no, nie, z niedowierzaniem takim, że ktoś chce im pomóc. Nie? Jak Państwo nas znaleźliście, co się stało, że tu, tu u nas się pojawiliście. I też to są rodziny takie zapomniane, i które nie są rodzinami roszczeniowymi. One sobie żyją, tak, no to jest, można powiedzieć, taka wegetacja. Nie oczekują od nikogo, od nikogo pomocy i na takich rodzinach nam najbardziej zależy. No i tu też y, współpracujemy z naszym gminnym ośrodkiem pomocy społecznej. Y, Też nam podpowiadają, przekazują informacje, komu warto by było pomóc, do kogo warto było pojechać, sprawdzić jego sytuację i ewentualnie pomóc. No to tyle miałem.
No, Pani Doroto, na rok też mm, działacie?
Oczywiście. A jeszcze chciałam jedno powiedzieć.
Tak?
W tym roku jeden darczyńca niestety, jak to my tutaj mówimy, nawalił.
O.
Więc musimy paczkę zorganizować sami. Założyliśmy zbiórkę w internecie, na której jest sześćset złotych, tak? Dziękujemy wszystkim, którzy ofiarowali żywność tutaj. Ta paczka zaczyna się pakować. Jest kanapa też ofiarowana. I na pewno ta paczka dotrze do rodziny potrzebującej. Na pewno rodzina nie zostanie bez pomocy. Także my pomagamy wszystkim, kto do nas trafia.
Nie, nie.
Oj, to tak nie pójdzie, dziecko.
A co to są za rzeczy?
Paczki rozwozimy w sobotę i w niedzielę. Te dwa dni nazywają się weekendem cudów. Potrzebujemy wolontariuszy pomocy. Jeżeli ktoś ma ochotę się zgłosić do Szlachetnej Paczki, to zapraszamy na stronę Szlachetnej Paczki zostać wolontariuszem. Zapraszamy w przyszłym roku, bo jest nas bardzo mało. A pracy mamy dużo, jak widać. Paczki są ciężkie. Ciągle coś się dzieje i zapraszamy.
Nazywa się, jesteś liderem rynku.